Witam Cię w Księdze Intuicji. Dziś zagłębimy się w świat 7 najsilniejszych kamieni szlachetnych, odkrywając ich niezwykłe właściwości, historie i sposoby wykorzystania w codziennym życiu. Zaczynamy! Kamienie szlachetne fascynują ludzi od tysięcy lat. W różnych kulturach przypisywano im mistyczne moce, od ochrony przed złymi duchami, przez uzdrawianie, aż po przyciąganie miłości i dobrobytu. Nosili je królowie, szamani i magowie, wierząc w ich niezwykłą moc. Każdy kamień emanuje swoją unikalną energią, która może wspierać rozwój duchowy, harmonizować emocje oraz pomagać w manifestacji intencji. Dziś przyjrzymy się 7 najpotężniejszym kamieniom i dowiemy się, jak korzystać z ich siły, aby wspomagać swoje życie na różnych poziomach – duchowym, emocjonalnym i fizycznym. 1. Ametyst. Kamień spokoju i ochrony. Ametyst to kamień o głębokiej, fioletowej barwie, uważany za jeden z najsilniejszych minerałów ochronnych i duchowych. Od wieków stosowany był do oczyszczania umysłu i pogłębiania intuicji. Historia i symbolika ametystu. W starożytnej Grecji wierzono, że ametyst chroni przed upojeniem alkoholowym i wspiera trzeźwość umysłu. W kulturach wschodnich kojarzony był z harmonią i oświeceniem. W czym pomaga ametyst? Ułatwia medytację, oczyszcza aurę, redukuje stres, wspomaga rozwój duchowy i chroni przed negatywnymi wpływami. Jeśli chcesz wsparcia w trakcie medytacji, afirmacji i manifestacji, ten kamień może Ci pomóc szybciej osiągnąć swoje pragnienia, jednocześnie ochroni Cię przed zawiścią i złymi wpływami innych ludzi. Jak używać ametystu? Noś go jako biżuterię, umieść pod poduszką dla spokojnego snu, trzymaj w dłoniach podczas medytacji, aby pogłębić koncentrację. 2. Kwarc różowy. Kamień miłości i harmonii. Kwarc różowy to kamień związany z energią serca, który pomaga otworzyć się na miłość, zarówno do siebie, jak i do innych. Historia i symbolika kwarcu różowego. W mitologii greckiej uważano, że kwarc różowy został stworzony przez Afrodytę jako symbol miłości i piękna. Starożytni Egipcjanie wykorzystywali go do odmładzania skóry. W czym pomaga kwarc różowy? Wzmacnia poczucie własnej wartości, przyciąga miłość, harmonizuje emocje, łagodzi konflikty i wspiera uzdrawianie ran emocjonalnych. Jeśli pragniesz szczęśliwych relacji, pokochania siebie, a także przyciągnięcia do siebie wymarzonego partnera, ten kamień jest do tego idealny.
Jak używać kwarc różowy? Najlepiej nosić go blisko serca, umieścić w sypialni lub stosować w rytuałach afirmacyjnych związanych z miłością. 3. Czarny obsydian. Kamień ochrony i oczyszczania. Czarny obsydian to kamień o bardzo silnej energii ochronnej, który działa jak tarcza, pochłaniając negatywne wpływy i blokady energetyczne. Historia i symbolika czarnego obsydianu. W kulturach prekolumbijskich obsydian był używany do tworzenia ostrzy rytualnych i amuletów ochronnych. Szamani wierzyli, że pozwala dostrzec prawdę ukrytą za iluzją. W czym pomaga czarny obsydian? Chroni przed toksycznymi ludźmi, oczyszcza pole energetyczne, pomaga w introspekcji i pracy nad podświadomymi lękami. Jeśli czujesz, że w twoim życiu jest za dużo toksyczności i ludzi, którzy wysysają z ciebie energię, ten kamień pomoże ci ochronić się przed ich złym wpływem i odzyskać swoją moc. Jak używać czarnego obsydianu? Noszenie go przy sobie tworzy energetyczną barierę ochronną. Można także trzymać go przy drzwiach wejściowych jako strażnika domowej przestrzeni. 4. Cytryn. Kamień obfitości i sukcesu. Cytryn, o ciepłej, złocistej barwie, jest znany jako kamień słońca, który przyciąga dobrobyt i sukces. Historia i symbolika cytrianu. W średniowiecznej Europie kupcy nosili cytryny jako talizmany przyciągające bogactwo. W kulturach wschodu uważano, że jego energia aktywuje czakrę splotu słonecznego, zwiększając pewność siebie. W czym pomaga cytrian? Zwiększa wiarę w siebie, przyciąga pieniądze i dobre okazje, dodaje optymizmu i energii do działania. Jeśli brakuje ci odwagi do działania i potrzebujesz uwierzyć w siebie, ten kamień może ci w tym pomóc. Jak używać cytrianu? Można nosić go w portfelu, trzymać na biurku w miejscu pracy lub stosować w rytuałach obfitości. 5. Szafir. Kamień mądrości i jasności umysłu. Szafir to symbol duchowego oświecenia, królewskiej mocy i czystej intuicji. Historia i symbolika szafiru. W czasach starożytnych szafiry zdobiły insygnia królewskie, symbolizując mądrość i sprawiedliwość. Wierzono, że chronią przed fałszem i zdradą. W czym pomaga szafir? Wzmacnia koncentrację, intuicję i zdolność do podejmowania świadomych decyzji. Jeśli potrzebujesz skupienia na czymś ważnym jak nauka, egzaminy czy rozmowie kwalifikacyjnej, ten kamień może ci w tym pomóc. Jak używać szafiru? Doskonały do noszenia w pierścionku lub w miejscu pracy, gdzie wspiera umysłową klarowność.
6. Turkus. Kamień uzdrowienia i komunikacji. Turkus od wieków uznawany jest za kamień ochronny i uzdrawiający, często używany w amuletach. Ma piękny kolor i niezwykłe właściwości. Historia i symbolika turkusu. W kulturze rdzennych Amerykanów turkus symbolizował więź z niebem i był noszony przez wojowników jako ochrona przed nieszczęściem. W czym pomaga turkus? Przyspiesza regenerację organizmu, wzmacnia komunikację i ułatwia wyrażanie emocji. Jeśli chcesz wspomóc swój organizm w walce z chorobą, łatwiej wyrażać się w słowach i emocjach, to ten kamień jest idealny dla Ciebie. Jak używać turkusu? Noszenie go jako amulet ochronny wspiera pewność siebie i wewnętrzną równowagę. 7. Lapis lazuli. Kamień prawdy i duchowego wglądu. Lapis lazuli od wieków kojarzony jest z duchowym oświeceniem i głębokim poznaniem siebie. Historia i symbolika lapisu lazuli. W starożytnym Egipcie był używany do wyrobu biżuterii faraonów i uważany za klucz do boskiej mądrości. W czym pomaga lapis lazuli? Wzmacnia intuicję, pomaga w świadomej komunikacji, usuwa blokady mentalne i emocjonalne. Jeśli zależy Ci na dotarciu do boskiej mądrości, ten kamień może Ci w tym pomóc. Jak używać lapisu lazuli? Noszenie go blisko czoła wspomaga aktywację trzeciego oka. Kamienie szlachetne to potężne narzędzia, które wspierają rozwój duchowy, chronią i harmonizują energię. Kluczem jest intuicyjne dobranie odpowiedniego kamienia do własnych potrzeb i pracy z nim w sposób świadomy. Te 7 kamieni może wspomóc Cię w ochronie, a także dodać mocy i pomóc Ci przyciągnąć do życia dobrobyt, szczęście, sukces i miłość. Podziel się koniecznie w komentarzu, który z tych kamieni jest Twoim ulubionym, a może masz inni, który jest Twoim kamieniem mocy. Zostaw subskrypcję, żeby nie ominąć innych wartościowych filmów, a także zostaw lajka, jeśli film Ci się podobał.